E, szczerze mówiąc, chyba porzuciłyśmy to w szatni, wiedziałyśmy, o co gramy i że to jest ważny mecz. Tutaj e, się liczy każdy, każda wygrana. Są to dwa spotkania, e, więc na pewno się różnią e, od Tauron Ligi. A, no bo wiadomo, jak nam się po, powinie noga, to jeszcze mamy szansę nadrobić e, punkty, a tutaj gramy o marzenia, o coś, żeby, o to, żeby się pokazać e, na arenie międzynarodowej. I e, szczerze mówiąc, chyba dla połowy zespołu to był pierwszy raz, pierwszy mecz e, w Pucharze C E F U. E, no ja wyszłam bardzo naładowana, bo, bo to jest spełnienie moich marzeń.
Na pewno zaczęliśmy troszeczkę nerwowo, mimo tego, że prowadziliśmy ten pierwszy set kilkoma punktami, to potem Węgierki zaczęły bardzo mocno zagrywać, bardzo mocno naciskać nas na zagrywce. My graliśmy troszeczkę słabiej na wysokiej piłce i stąd ten, ten wynik. Później, mimo tego, że Węgierki wciąż naciskały na zagrywce, to my nawet przy gorszym przyjęciu potrafiliśmy wystawić bardzo dobrze piłkę sytuacyjną i tutaj robiliśmy sporo punktów. Było kilka naprawdę spektakularnych i ciekawych akcji, więc myślę, że ten mecz mógł też się podobać.
Nasze początki były takie bardzo do tyłu, więc myślę, że jak nasze początki by były lepsze, to mecz by mógł wyglądać zupełnie inaczej.
Na pewno w pierwszym secie zrobiłyśmy dużo więcej błędów. Zespół z Węgier jest bardzo dobry, więc no, walczyłyśmy w każdym secie. To, że wygrałyśmy na przykład tam do jedenastu, do siedemnastu, to nie znaczy, że one źle grały, bo naprawdę tak nas broniły, tylko po prostu w, w niektórych elementach chyba w zagrywce zrobiłyśmy mniej błędów, a no i dzisiaj się udało.
Absolutnie nie. No, podchodziliśmy do tego meczu jak do każdego innego. Nie chcieliśmy gdzieś dawać na siebie jakiejś dodatkowej presji. Przede wszystkim myśleliśmy o tym znowu, co dzieje się po naszej stronie boiska i wiedzieliśmy, że jak skupimy się tylko i wyłącznie na naszej grze, to, to będziemy w dobrym miejscu i, i, i będziemy w stanie zagrać z tym rywalem na dobrym poziomie. Tak też się stało, więc z tego bardzo się cieszymy.
Ja myśl, na gorąco myślę, że w każdym elemencie nam zabrakło i w pewnym momencie już czasami nie było co zbierać. Musimy się jak najlepiej przygotować na następny mecz i być pozytywne i optymistyczne.
E, Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia na ten moment. E, Było nam ciężko się dobić e, do parkietu. Naprawdę latały po tym boisku niesamowicie. Myślę, że my się różnimy tym, że cierpliwie gramy i, i nabijamy na blok, ponawiamy akcje. One mają zupełnie inną technikę gry i na pewno to nas wyróżniło, że, że byłyśmy przygotowane po prostu na dłuższe wymiany.
Na pewno tak. No, na, teraz przed nami mecz z Kaliszem i tutaj będziemy teraz wszystkie siły kłaść. E, potem kilka dni wyjeżdżamy do, na, na Węgry do zespołu z Békéscsaby. E, tam będziemy chcieli utrzymać naszą dyspozycję i wygrać kolejny mecz.
Tak, dokładnie. Tylko właśnie szkoda, że musimy gonić, a nie możemy od początku dobrze zacząć i tak jak mówiłam, wtedy mecz by mógł wyglądać zupełnie inaczej. Lubimy ciężko pracować, więc na pewno będziemy ciężko trenować, zrobimy poprawną analizę i będziemy starać się w jak najlepszej formie przygotować następne spotkanie.
Myślę, że tak i myślę, że jakby no przede wszystkim ważne jest, a szczególnie w pucharze, przede wszystkim ważne jest zwycięstwo, kto ma trzy po swojej stronie. Myślę, że ten jeden set nic nie zmienił, wręcz tak jak powiedziałeś, może nam dodał troszeczkę jeszcze więcej motywacji do tego, żeby jeszcze bardziej nacisnąć, jeszcze bardziej się skoncentrować. Może tego, nie chcę powiedzieć, że tego zabrakło w tym pierwszym secie, ale po prostu zespół B K S Szaby też potrafi grać siatkówkę i musimy też o tym pamiętać. Teraz nikt się nie położy przed nami, na pewno każdy będzie naciskał i każdy będzie walczył, więc my musimy być na to przygotowani.
E, tak, ale myślę, że zapomnijmy o tym meczu. Na pewno mamy e, ten przywilej, że to właśnie my wygrałyśmy dzisiaj, e, ale wszystko się może zdarzyć. Mam nadzieję, że e, wynik będzie taki sam jak dzisiaj. E, no i jedziemy po wygraną.